Jaka była najgorsza decyzja ogłoszona przez twoja szkołę? Nigdy nie zapomnę miny pani Kowalskiej, kiedy weszła do klasy cała zapłakana. To nie były jakieś sztuczne łzy, tylko taki prawdziwy, brzydki płacz. Przez chwilę nie mogła nic powiedzieć, tylko stała i się trzęsła, a my patrzyliśmy na siebie zdezorientowani. W końcu wydusiła z siebie: stała się pomyłka. Bardzo poważna pomyłka. I wtedy przez głośniki odezwał się głos dyrektora. Uczniowie, wczorajsze ogłoszenia o przyjęciach na studia zawierały poważne błędy. Jeśli dostaliście list z przyjęciem, natychmiast zgłoście się do sekretariatu. Serce mi stanęło. Dostałem się na Uniwersytet Warszawski. Moje marzenie. Wokół mnie połowa klasy zaczęła panikować. Ola dostała się na Jagielloński, Bartek na Politechnikę, a Sara na SGH. Wczoraj wszyscy świętowaliśmy. Ktoś krzyknął: jakie błędy! Ale pani Kowalska tylko dalej płakała. Na korytarzu totalny chaos. Uczniowie biegali z listami w rękach, dzwonili do rodziców. Tomek Wójcik walnął pięścią w szafkę i wrzasnął: zrezygnowałem już z pracy. Kolejka do sekretariatu ciągnęła się przez dwa korytarze. Wszyscy wyglądali na przerażonych. Kiedy w końcu dotarłem do przodu, przy składanym stole siedziała jakaś kobieta, której nigdy wcześniej nie widziałem. Wyglądała na totalnie wyczerpaną. Imię? Zapytała, nawet na mnie nie patrząc. Kuba Zieliński. Dostałem się na UW. Przerzuciła ogromny stos papierów. Znalazła mój i jej twarz nagle stężała. Przykro mi, twój faktyczny status to lista rezerwowa. Poczułem, jakby ktoś mnie uderzył. Co znaczy faktyczny status? Zapytałem. System się pomylił. Do około 300 uczniów z naszego okręgu wysłano błędne listy. Twoja prawdziwa decyzja to lista rezerwowa, nie przyjęcie. Kręciło mi się w głowie. Ale ja mam list. Oficjalny, z pieczęcią uczelni. Wiem, bardzo mi przykro. To błąd w systemie doradztwa studenckiego. Wyniki testów zostały pomieszane i wygenerowały złe listy. Wtedy mnie olśniło. To czyj list ja dostałem? Wyglądała nieswojo. To poufne, ale już wiedziałem. Przypomniałem sobie o Igorze Lewandowskim, tym bogatym dzieciaku, którego tata sfinansował nową salę komputerową. Igor, który od tygodni chwalił się, że ma miejsce na UW zaklepane, bo jego ojciec załatwi wszystko. Igor, który wczoraj wyglądał na zdziwionego, że nic nie dostał. Wysłaliście mój list do Igora Lewandowskiego, prawda? Powiedziałem cicho. Cisza kobiety powiedziała wszystko. Ilu nas było? Zapytałem. Westchnęła. Nie mogę powiedzieć dokładnie, ale około 180 uczniów dostało przyjęcia, które im się nie należały, a około 120 naprawdę przyjętych osób nie dostało nic. Zrobiło mi się zimno. Czyli są dzieciaki, które dostały się na swoje wymarzone uczelnie, ale o tym nie wiedzą, bo ich list trafił do kogoś innego? Kiwnęła głową, patrząc w ziemię. Wyszedłem z sekretariatu jak we śnie, ale gdy mijałem biuro doradców, usłyszałem krzyki. Spojrzałem przez szybę. Ojciec Igora darł się na pana Stasiaka, naszego doradcę. List mojego syna trafił do jakiegoś przypadkowego gówniarza. Wie pan, ile kasy wpompowałem w tę szkołę? Ile kosztowały korepetycje? Pan Stasiak wyglądał, jakby chciał zniknąć. Proszę pana, to był błąd systemu. Próbujemy to naprawić. Naprawić? Przyszłość mojego syna jest zagrożona. Myślicie, że UW będzie trzymać dla niego miejsce, aż wy ogarniecie ten bajzel? I wtedy mnie tknęło. To nie był zwykły błąd komputera. Przypomniałem sobie, jak pan Stasiak często dopytywał mnie o plan B. Jak sugerował, że może powinienem aplikować też do technikum albo na studia zaoczne. Jak był zdziwiony, że celuję w najlepsze uczelnie. A Igor? Miał przeciętne oceny, słabsze testy niż ja, ale był pewien swojego miejsca na UW. To nie była przypadkowa pomyłka. Ktoś specjalnie zamienił nasze przyszłości. Patrząc, jak bogaty facet wrzeszczy o tym, że jego syn zasługuje na moje miejsce, zrozumiałem najgorszą prawdę. Błąd nie polegał na tym, że dostałem nie swój list. Błąd polegał na tym, że ktoś się dał złapać.